Krzywdy cierpliwie znosić. Niełatwa była droga przez mękę, ale nawet z krzyża Chrystus potrafił odpuścić oprawcom. Dlaczego dla nas jest to takie trudne? Każdego dnia musimy sobie przypominać o Twoich czynach i starać się żyć tak jak Ty. Naucz nas, Panie, tak po mistrzowsku znosić krzywdy i przebaczać.
Spotkanie siódme. Zmartwychwstały Pan przekazuje uczniom władzę odpuszczania grzechów. Witaj, Jezu Chryste, zmartwychwstały, albowiem przez swą śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas.
Ej, ty! Co robisz?
O, ja?
Widziałem, że coś wkładasz do kieszeni.
Przewidziałeś.
Nie znamy się, ale ja nie lubię kłamstwa. Albo podejdziesz do tego spokojnie, albo będę musiał wezwać ochronę.
A ty co? Donosiciel jakiś? Niechętny do siebie.
Nie szukam zwady. Chcę ci pomóc. Bo wiesz, jeśli chodzi o pieniądze, to mogę ci pożyczyć.
Nie potrzebuję pieniędzy. Sam sobie poradzę.
Czekaj, Piotr jestem.
Przerażasz mnie.
Bo się przedstawiłem?
To też. Ale tak ogólnie. Od dziecka sam muszę sobie radzić, bo nikt mi nie pomagał. Rodzice jakoś tam nie poradzili sobie ze mną i trafiłem w złe towarzystwo. Nie mogę z tego wyjść. Marek jestem.
Piotr. Słuchaj, to odłożymy na miejsce i na spokojnie pójdziemy pogadać i się poznać.